Cześć, z tej strony Kacper. Dzisiaj w Akademii Netsu dowiecie się, jak w pompach z serii Premium i Eco Plus zaprogramować krzywą grzewczą. Zapraszam. Dla przypomnienia, krzywa grzewcza pozwala na bezobsługową pracę urządzenia w trybie ogrzewania. Aby zaprogramować krzywą grzewczą, możemy skorzystać z portalu my heat pump kropka com, którego obsługę przedstawialiśmy w jednym z poprzednich odcinków, lub poprzez sterownik, co za chwilę Wam pokażemy. Zapraszam. Aby ustawić krzywą grzewczą, należy wejść w ustawienia, następnie wybrać obiekt grzewczy, który nas interesuje, zejść pulpit w dół i tutaj mamy do zaprogramowania pięć temperatur zewnętrznych, którym będą odpowiadać kolejno temperatury wewnętrzne. Czyli ustawiamy minus dwadzieścia pięć, minus piętnaście, minus pięć, pięć, dziesięć stopni. Tak przychodzi pompa zaprogramowana fabrycznie. Każdą z tych nastaw możemy sobie zmienić klikając plus, minus, zatwierdzamy OK. Następnie do każdej z tych temperatur zewnętrznych przypisujemy, jaką temperaturę wody ma wygenerować pompa ciepła. Czyli do minus dwudziestu pięciu stopni mamy przypisane czterdzieści stopni na ogrzewaniu. Do minus piętnastu mamy trzydzieści siedem stopni i tak dalej. Te temperatury również można zmieniać, wystarczy ją kliknąć, dodać, odjąć i zawsze zatwierdzić OK. Po wprowadzeniu wszystkich nastaw, aby uruchomić krzywą grzewczą, musimy przejść na pierwszy ekran i zaznaczyć, czy włączyć krzywą grzewczą. Jeżeli okaże się, że krzywa grzewcza nie do końca spełnia wymagania naszego budynku, nie musimy wchodzić do ustawień, aby całą ją przestawiać. Możemy kliknąć na głównym pulpicie ikonkę domku i wychylić krzywą grzewczą o trzy stopnie w górę, jeżeli jest za zimno, lub o trzy stopnie w dół, jeżeli uznamy, że w budynku jest za gorąco. Zawsze zatwierdzamy OK. Prawidłowe skonfigurowanie krzywej grzewczej wymaga znajomości budynku, także może to trochę potrwać. Ważne, aby pamiętać o tych podstawowych nastawach, aby odpowiednio dopasować krzywą grzewczą. Zapraszam do śledzenia Akademii Netsu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!